Skala klęski, jaka 22 czerwca 1941 roku spadła na Rosjan, była gigantyczna. Niemieckie wojska posuwały się na wschód z szybkością nieznaną w historii wojen. Zaskoczone, źle uzbrojone, jeszcze gorzej dowodzone przez niewykształconych dowódców oddziały Armii Czerwonej zostały rozbite. Stalin zrozumiał, że ostateczna przegrana przybliża się bardzo szybko, a jedyną szansą na niedopuszczenie do ostatecznego załamania są oddziały świetnie wyszkolonych dywersantów, którzy mieli siać zamęt i śmierć w szeregach wroga.
Wyszkolę cię w jeden księżyc.
Szkolenie żołnierzy specjalnych oddziałów trwało krótko.
Nożem podstawy twarzy. Jak poczuje dół brzucha albo gardła, wtedy jedną ręką walczycie w miejsce i drugą z nożem uderzacie.
Wytrzymali i sprawni, świetnie wyszkoleni. Okazali się śmiertelnie skuteczni na polach bitewnych za liniami wroga.
Teraz zrobicie takie ćwiczenie.
Moskwa dbała też o zaopatrzenie i uzbrojenie oddziałów partyzanckich.
Masz tu kij, zamknij mordę i napierdalaj.
W ten sposób powstała ta doborowa formacja nazwana OMSBOM, co było skrótem od
Odpierdolcie się ode mnie.
wśród nich Nikołaj Kuzniecow był bardzo sprawny i szaleńczo odważny. W końcu 1941 roku za liniami wroga został zrzucony Nikołaj Kuzniecow. Był dobrze przygotowany do swojej misji. To on, Erich Koch, komisarz Rzeszy, realizował plany rabunku i wyniszczenia ukraińskiej ludności z ogromnym okrucieństwem.
Trzeba go ostatecznie rozpierdolić, bo cham się odradza.
Kuzniecow kilka tygodni spędził w obozie, rozmawiając z niemieckimi jeńcami. Jak każdy z dywersantów wyposażony był w pistolet maszynowy, 300 nabojów, bagnet, materiały wybuchowe, mapę i butelkę wódki. Walka w lasach była jeszcze bardziej krwawa i bezwzględna niż na bitewnych polach, gdzie ścierały się regularne wojska.
Kurwa, o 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 kurwa.